Jeszcze limit piętnaście.
Cześć, nagrywam się, nagrywam dzisiaj login do MoviestarPlanet i MoviestarPlanet. To może zaczynamy. Jest ze mną moja koleżanka Paulina. Przywitaj się.
Przywitam się.
To przywitaj się.
No przywituję się.
Dobra. Na początku wchodzimy na Google i piszemy M S P. Możemy MoviestarPlanet, ale lepiej M S P. Pierwsze, zawsze pierwsze. No mów coś, Paulina.
No, bo mi się teraz serca.
Hmm.
Teraz Asia jest zazdrosna, teraz Asia... No dosyć, dosyć. Nie będę nic skarżyć na odcinku. Ja też zaraz będę przesyłać film. Muszę jeszcze zobaczyć, jak on wyszedł, ale chyba źle na pewno, bo jestem kaleka. No, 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 no. I do tego znowu jakiś obcy człowiek mi na G G pisze. No, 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 jestem po prostu masakra.
Pechowiec.
I w poniedziałek idę do lekarza. Albo we wtorek, coś takiego.
A ja w piątek mam urodzinki.
Fajnie. No, no, no.
Weź ty nic nie mów. Dobra, mm, teraz jeżeli wyjdzie wam y, jakiś inny kraj, to się nie martwcie. Nie, że tylko MoviestarPlanet ma jeden kraj. Klikamy po prostu tu.
Dobrze, że ja widzę, co ty tam robisz.
Mogłabyś przestać. Klikamy po prostu.
Teraz to błagam o litość.
No weź przestań. Klikamy po prostu tu. Ech, coś mi się dzieje? Ukrywam się. Dopiero. Ale wyczekamy. Co nie? O, mam. Klikamy na Polskę, jeżeli jesteśmy z innego kraju. Mamy tu już prawie, już prawie no z dziewięć czy, czy piętnaście e, krajów do wybrania. Ale ja jestem z Polski, to klikam na swoją ojczyznę Polskę.
Skąd piętnaście? Ja bym tam policzyła.
Z dziewięć czy dziesięć.
Sobie w Google.
<laughs>
Nie no, są chyba lub siedem, coś takiego. Nie. Ja już jestem zalogowana, zapraszać mi siła sto dwanaście, kochani, kochani, kocham was.
Ja też was kocham!
A ja ostatnim, przed chwilą teraz właśnie też kończyłam nagrywać. Karolina od razu po mnie i odcinek będzie coś tam u psie niestety.
<laughs> O psie! <laughs> O, o Boże, Boże, Boże.
Yy, no naprawdę, piszą mi na odcinku, pokazałam go, waży z dwadzieścia pięć kilo, zapraszam na mój odcinek i na mój kanał. I Karolina też tam. No, była w końcu. Wcisnęła się, no.
Może weź, mogę mówić, jeżeli chcemy y, zrobić nowy użytkownik, damy graj y, za O, nie wiem, już sama. <laughs> Chyba zarejestruj się albo graj teraz. Nie wiem, nie pamiętam, coś się tu zmieniło. Ale la, raczej graj teraz. Moje, mój login zobaczycie. Może się trochę długo wgrywać. No to u mnie.
Informacja taka. Jeśli ktoś by chciał poznać bardziej Karolinę, to zapraszam na mój kanał, bo zrobiłam z nią wywiad. I przepraszam za mojego psa.
Da.
Piszczy. Piszczałem. Muszę z nim już uwagę.
Teraz muszę napisać moje hasło. Nie, nie patrzcie się.
Chodź, no chodź się pobawić, chodź się pobawić, chodź się na łapy, daj te łapy.
La, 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 la. Paulina, możesz trochę ciszej?
Fuj, matko, matko. O mój,
Ciszej, Paulina.
szogu, jak to mogłem? Fuj.
Paulina.
Tak?
Trochę ciszej, wiesz? Ktoś tu próbuje nagrywać!
Przepraszam, o... Ja, ja ci tak mogę. O fuj! Pies mi się spierdział. To nie było ja to pies jakby co. Fuj.
Trochę ciszej, naprawdę proszę.
Cztery minuty nagrywasz lub pięć tak prawie.
Do pięć minut.
No. O, tylko wodę szoku, wiesz co, też napierdziałeś, no to wodę.
Możesz trochę ciszej?
O, otworzę okno.
Yy, dobra, tak wygląda mój Monster Planet. Tu ja. <clears throat> Najlepsza ja. Tutaj mój status, a tutaj kręcimy koło fortuny. Zapamiętamy to.
Ty może trzy razy. Jaki, to nie fair.
No. Yy, to tutaj kręcimy. <clears throat> On się trochę zacina, to się...
Jakby co, no to ma mi już od kondycji, jeden raz tylko mogą.
No ale jestem V I P-em.
No, ale zależy jakim też.
No z L T E to mogą trzy. Z tego różowego dwa, a z tego normalnego jeden.
No to piszę, jak kupujesz V I P a.
No.
Przepraszam, mam kaszel.
Też przepraszam, bo też mam kaszel i chrypkę. <coughs>
Już wiem, skąd ten kaszel, zaraziłaś mnie.
No, niestety. Tutaj wygląda login na Monster Planet. Nie chcę się dalej kamerować, to może kończę. Ty kończyć?
Nie, ale ty nic nie robisz.
Robię, pokazałam login na Monster Planet.
Nie no, z sześć minut tylko nagrywasz. No, może nie wiem, pokażesz im czat czy coś.
Nie chce mi się.
A nie, lęk jeden napis nabrałaś.
Dobra, to ja kończę na następnym filmiku, pokażę więcej na razie. Bo się mi, wiesz, no wiecie, mi się... No wiecie, nudzi mi się, ja nie chcę mi się nagrywać. No dobra, to pa. Pożegnaj się, Paulina.
Pa, pa!
Pa, fani. Zapraszam do następnego odcinka.